Dzień dobry, witam serdecznie. Otworzymy sobie dzisiaj Mystery Boxa od Eveline. Jego możecie dostać gratis do zakupów na ich stronie i już Wam mówię wszystko co i jak. Robicie zakupy za 180 zł, w kodzie rabatowym wpisujecie MB i właśnie dorzuca Wam się gratis taki box. I przy okazji mogę Wam pokazać, co zamówiłam. Zapas <laughs> mojego ulubionego serum, kwas hialuronowy z trehalozą i jakimiś innymi pierdołami. Powiem Wam szczerze, że jest to najlepszy kwas hialuronowy, jaki używam i w ogóle bardzo, bardzo podoba mi się to serum. Dużo bardziej niż to polecane różowe peptydowe. Konsystencja tego serum jest specyficzna. Mi przypomina taką rozpuszczoną galaretkę. To jest wodniste serum, ale nie jest takie leciutkie, jakbyście wodę nakładali, tylko to właśnie takie gęstsze. Sekunda. O, i tak ładnie się ciągnie. Naprawdę bardzo mi przypomina rozpuszczoną galaretkę, bo to nie jest takie typowo żelowe. Zapachu praktycznie w nim nie czuję. Może jedynie jakąś taką delikatną woń samego kosmetyku. Wiecie, to nie jest jakiś typowy zapach, ani że śmierdzi, ani jakiś sztuczny, owocowy czy coś. Nie, tu praktycznie nic nie czuć. Kupiłam kremowy bronzer w tym chłodniejszym odcieniu oraz rozświetlacz Varieté, który już widzieliście na moim kanale. A oprócz tego dokupiłam oczywiście toper, ten popularny Choco Glamour. I głównie dlatego, żeby zrobić porównanie z Moonstone Bobbi Brown. Film mam już nagrany z porównaniem Claresy, Eveline i Glam Shopu. Oprócz boksa otrzymałam jeszcze gratis, czy tam za 1 grosz paletkę. Jest to odcień 02. Tak wyglądają odcienie w środku. Ładne, neutralne, dzienne. Używać jej nie będę, ale jest to zdecydowanie miły gratis. Ona do kogoś poleci. Otwórzmy boksa. W tych boksach raczej można dostać ich starsze kosmetyki. I tutaj trafiło mi się serum utwardzające do paznokci. Powiem Wam, że chętnie użyję, bo sami widzicie, jak te moje paznokcie się łamią. Nie musicie kupować specjalnej odżywki czy serum do paznokci. Wystarczy, że pomalujecie je lakierem i już ta płytka będzie chroniona. Natomiast ja widzę różnicę między jedną odżywką do paznokci a drugą, mimo że są głosy, że one nic nie dają. W moim przypadku dają, ja widzę różnicę. Bardzo chętnie wykorzystam, jest to produkt, którego po prostu będę używać. Tusz do rzęs to drugi produkt, który znalazłam w tym boksie i powiem Wam szczerze, że to mnie zaskoczyło, dlatego że jest to zamiennik tej słynnej maskary od Too Faced. Ona się u mnie sprawdza tragicznie. Jestem bardzo ciekawa, jak ta będzie wyglądać. Tutaj możecie zobaczyć, że szczoteczka jest też taką rozszapierzoną klepsydrą, jeżeli mogę to tak nazwać. A nie, przepraszam. Eveline wspomina, że one mają silikonowe mikrowłoski. To mi się dużo bardziej podoba od tradycyjnych szczoteczek. Lepiej się sprawdzają na moich rzęsach, a Too Faced właśnie miało takie niestety tradycyjne. Ta szczota była na tyle wielka, że nie dało się pomalować bez uciepania wszędzie. A na moich rzęsach wyglądał obrzydliwie, naprawdę, jakbym miała trzy rzęsy na krzyż. A ten tusz ma pogrubiać, zagęszczać, bez obciążania, osypywania się i rozmazywania. Oczywiście sprawdzimy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Kiedyś już miałam ten box i te produkty, z tego co pamiętam, mniej mi się podobały. Trafił mi się też jakiś SPF 50 stary, którego w ogóle nie kojarzyłam ze sklepu Eveline, a tutaj jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczona. Mamy balsam do ust SOS odżywczo-regeneracyjny SPF 10. No powiem szczerze, ta dziesiątka to i tak nic nie zmienia, ale pewnie wyszło im w badaniach, więc chcieli się pochwalić. Całość wygląda dosyć okluzyjnie. Olejek arganowy, masło kakaowe, wosk pszczeli, lanolina, witaminy, no i oczywiście wspomniany SPF. Myślę, że to może być fajne jako właśnie taka okluzja, domknięcie innego nawilżenia na wierzch albo stworzenie maski na noc. Chętnie też wykorzystam. Wiecie, że potrzebuję miliona pomadek, natomiast poczekaj jeszcze chwilkę, dlatego że na promocji zamówiłam 10 sztuk mojej ulubionej pomadki. Dodam jeszcze, że produkty nie są niczym zabezpieczone, tylko tak luźno wrzucone w opakowaniach do tego ozdobnego pudełka. Kolejny produkt to znowu pielęgnacja. Serum przeciwzmarszczkowe liftingujące. Natychmiastowy efekt liftingu 98%. Zmniejszenie widoczności zmarszczek na czole 100%. Intensywne wygładzenie zmarszczek w okolicach oczu 92%. Badanie na wybranej grupie kobiet przez 4 tygodnie. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy składniki, które macie tutaj wyszczególnione, będą wpływać faktycznie przeciwstarzeniowo, ale jakakolwiek dobra pielęgnacja, dobre nawilżenie faktycznie sprawia, że ta skóra wygląda lepiej. Jeżeli jesteście odwodnieni i potrzebujecie nawilżenia, to tak, zredukujecie zmarszczki, ale tylko takie, które powstały w wyniku właśnie tej nadmiernej suchości. A takie trwałe, które ja mam, to mogłam co najwyżej pójść na zabiegi medycyny estetycznej albo wprowadzić retinol, który faktycznie zmniejszyłby delikatnie ich widoczność. Pudry HD pięknie wygładzają i matują, ale mogą robić flashbacka przy mocnym oświetleniu. Jeżeli będziecie robić zdjęcia z flashem, to efekt ducha gwarantowany. Poza tym to może być naprawdę całkiem fajny puder na co dzień. I powiem szczerze, że wszystkie produkty mi się podobają. Wszystkich będę używać. Dajcie znać, czy wybraliście te boksy i jaka była Wasza zawartość, czy podoba Wam się ta, którą ja dostałam. I dziękuję za oglądanie. Do następnego. Dzisiaj króciutko.